Umiłowani w Chrystusie, bracia i siostry, Wielki Piątek i górujący nad Golgotą krzyż i śmierć. Potykamy się o nią nieustannie, towarzyszy nam. Gdy tego nie widzimy, rozsiada się w naszym życiu i czeka. Nawet tutaj w Kościele musimy o niej myśleć, patrząc na krzyż. Nawet w Triduum Paschalnym Wielki Piątek dominuje. W życiu Jezusa szła za nim krok w krok. Miał zaledwie kilka tygodni, gdy Herod posyła do Betlejem siepaczy. Ona, śmierć, uwija się jak w ukropie. On, Jezus, wymyka się jej ledwo, ledwo. Ze skały chciała go zepchnąć, zasadzki na niego robiła. Chciała go zabić złym słowem, które wwierca się prosto w serce, oszczerstwem, które odbiera dobre imię, kłamstwem. Ugodziła go tyle razy, celnie, zdradą, zaparciem się. Ona, śmierć, zaciskała na jego Boga szyi żelazny uścisk zawiści, zazdrości, niechęci. Wielokrotnie musiał uciekać przed nią. Tak jak my, jak ty, ja, jak każdy z nas. Uciekamy śmierci. Stosujemy różnorodne tarcze, uniki, sposoby. Łykamy tabletki, prowadzimy zdrowy tryb życia. W psychologii szukamy wyparcia bądź zrozumienia, ale przychodzi taki dzień, że stajemy pod ścianą, pod ścianą śmierci. Swojej bądź tych, których kochamy. Kochamy tak mocno, że już prawie uwierzyliśmy w ich i swoją nieśmiertelność. Bracie i siostro, dzisiaj to jest to miejsce, ściana śmierci. Stąd nie można uciec. Pewnie pomyślisz, że są to te ostatnie patyczki do nauki wiary. Śmierć moja i śmierć innych.
Jezus tak naprawdę nie ucieka przed śmiercią. On tutaj specjalnie przychodzi na Golgotę. Specjalnie staje pod ścianą śmierci. Wspina się na nią z mozołem. Śmierć już myślała, że on już nie ma wyjścia, że będzie tutaj tylko ona, ubrana w elegancki koniec i rozpacz, przepasana zwątpieniem, jedyna zwycięska. Popatrz, okazuje się, że pycha zaślepia nawet śmierć. Tak, bracia i siostry, te dwa ostatnie patyczki, śmierć swoją i śmierć innych, moją i twoją, Jezus układa w jedną całość. Patyczek po patyczku. Patyczek belki swojej śmierci dźwiga po ulicach Jerozolimy po drodze krzyżowej. Patyczek belkę naszej śmierci sami ustawiamy na Golgocie. Naiwnie myśląc, że to śmierć innych, nie moja, nie nasza. A On, Bóg, Jezus, Mesjasz, składa je razem, patyczek do patyczka, 1 plus 1 i układa w krzyż. Jakby w ścianie śmierci, w tym miejscu bez wyjścia, rysuje drzwi, otwiera bramę, portal, jak mówią młodzi ludzie, do życia, które nie zna kresu. Największy przegrany, największa pokonana dzisiaj Wielki Piątek to śmierć. Największy, najwspanialszy, zwycięski to krzyż. Zwykłe patyczki do nauki liczenia, które przeglądam razem z Tobą przez cały Wielki Post na każdym z kazań pasyjnych. Po ludzku śmieci, po lizakach. A moja pani z pierwszej klasy zrobiła z nich dla małego dziecka, a może dla dorosłego człowieka, filozoficzną rozprawę o konkretach i abstrakcjach. Fundament matematycznej pewności, a może pewności życia, że 1 plus 1 równa się 2.
Ile ich mamy w kieszeni, tych naszych, pasyjnych, życiowych patyczków do nauki wiary? Światu wydają się bezużyteczne. No bo przecież popełniony grzech, po co do niego wracać? Przegrana wątpliwość, było, minęło. Ale jednak to z nich układamy skomplikowane równanie naszego życia. Dodając je do siebie, stawiamy znak równa się i już wiemy. Dzisiaj trzeba je wszystkie, bracia i siostry, ułożyć na Golgocie, jak dziecko zabawki, jak wierzący wiarę, i dodać wszystkie po kolei bez reszty. I sukcesy, i porażki, i wygrane, i przegrane do krzyża. Wynik jest jeden. Patyczek do patyczka równa się życie. Równa się zmartwychwstanie. Belka krzyżowa, którą niósł Jezus Chrystus, i ta, która czekała na Niego, wbita przez ludzi na Golgocie, równa się wieczność. Doznacie ucisku, mówi Bóg. Doznacie krzyża. Ale miejcie odwagę. Jam zwyciężył świat. Krzyż mój plus krzyż Chrystusa równa się zmartwychwstanie. Amen.